Siema, dzisiaj poradnik, jak grać lawą na log baita. To jest bardzo ciężki matchup, trzeba być bardzo skupionym i bardzo dobrze grać. Przeciwnik daje Spirita. Daje Barrelkę, nie mam nic do skontrowania, więc daję Minera, żeby po prostu nie linkować eliksiru. Daje Princeskę, ja daję Inferno, bo on musi skontrować to gangiem, na którego ja mam Fireballa. <clears throat> Więc i tak dobrze. Ma 4, ja mam 7. Dam Fireballa, będę 3 do tyłu. Grając na baita staramy się nie używać spelli przeciwnika na Darta, Goblin Gang, tylko, znaczy nie Arrowsów, po prostu albo Zapa, po prostu staramy się używać Fireballa, takie rzeczy, żeby później nie zaskoczył nas barrel, przeciwnik zmarnował Fireballa, co jest bardzo głupią rzeczą. W logbaicie powinna być jakby rakieta, to wychodzi nam bardzo dużo na plus, ta Fireball. Staramy się postawić balona, jak przeciwnik da Inferno, żeby ten Inferno skupił się na lawie i później dodajemy na przykład do tego powiedzmy Inferno Dragona, który rozwali tego Inferno Towera i my wtedy mamy free balona, który obije mu bardzo mocno wieżę. Tutaj Miner na jego princeskę, Fireball na Goblin Gang. My jednym atakiem zostało mu jakby 800 HP na wieży, on takimi atakami zostało nam 1000. Więc on dał Knighta najprawdopodobniej. No i po prostu staramy się atakować ciągle. Bo tu nie ma się czym bronić, tylko po prostu nie używać spelli. Jakby jesteśmy jeden eliksir do tyłu, więc on musi postawić Knighta. Ja dam lawkę. Daję princeskę, no i tą princeskę zostawiamy, bo ona nie bije jakiegoś dużego damage'u, on tylko stracił eliksir, bo ja zaraz to rozwalę smoczkami. Ten deck jest chyba moim zdaniem najlepszy, bo mamy Minera, na jego princeskę, Inferno Dragona na Inferno Towera, no takie tanki na przykład jak Mega Knight albo Boss Bandytka, mamy jeszcze Barbarianki. Tutaj postawiłem Inferno, który ma zniszczyć tego Inferno Towera jego i balon. Tam doleci do wieży i go zniszczy. Więc nie ma takich wież. No i też lawa z tej znowu pewnie. Czy reagujemy na to? Stawiam tą princeskę jak zawsze, bo ona nie bije jakiegoś dużego damage'u przez te kilka sekund. Tutaj jest szkielety nowe smoczki. Bo one szybko zniszczył ten Knighta, bo nie dogoniłem tej lawki, więc jeszcze idealnie. Zniszczył Fireballa, nie trafił. I po prostu postawiłem balona, bo wiedziałem, że on nie ma Inferno Towera. Chciałem dopiero teraz Stawiać, co powiem, go zniszczył w 5 sekund. No i jeszcze te smoczki pomogą zniszczyć i zniszczymy go gen. Więc nie muszę marnować spella z tym 3 eliksiru, to z przodu kolejna lawka. I taka wygrana.